Zdrada, niepohamowana ambicja i brutalne morderstwa. Biblia to nie tylko święta księga, lecz także opowieść pełna historii o władzy, spiskach i zemście. Na jej kartach odnajdujemy postacie, które rzuciły wyzwanie Bogu i manipulowały otaczającymi ich ludźmi w pogoni za własnymi interesami. Dziś poznamy trzy kobiety, które odcisnęły mroczne piętno na historii biblijnej: Herodiadę, Atalię i Izebel. Ich czyny nie tylko zmieniły bieg ich własnego życia, ale także wpłynęły na losy królów i całych narodów. Co skłania człowieka do podejmowania tak bezwzględnych decyzji? Czy to ambicja, żądza władzy, czy może strach przed jej utratą? W każdej z tych opowieści zobaczymy, jak pycha i lekceważenie boskich praw doprowadziły te kobiety do zguby. Historia tych trzech postaci to nie tylko przykład nadużycia władzy, ale również ostrzeżenie przed konsekwencjami przeciwstawiania się Bożym wyrokom. Jeśli wierzysz, że sprawiedliwość zawsze nadejdzie, choć czasem się opóźnia, zostań z nami do końca. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić więcej takich treści. Teraz zanurzmy się w te szokujące historie. Herodiada. Nienawiść, która kosztowała życie. Herodiada nie była zwyczajną kobietą. Pochodziła z potężnej rodziny i była gotowa zrobić wszystko, aby utrzymać swoją pozycję. Jej los splótł się z losem Jana Chrzciciela, proroka, który nie wahał się potępiać grzechu bez względu na to, kto go popełniał. Jej przeznaczenie zostało przypieczętowane w momencie, gdy jej ambicja i duma stanęły naprzeciw człowieka, który nie bał się mówić prawdy. Herodiada była żoną Heroda Filipa, lecz porzuciła go, by poślubić jego brata, Heroda Antypasa, władcę Galilei i Perei. Związek ten był sprzeczny z prawem żydowskim, które zakazywało poślubiania żony brata, gdy ten jeszcze żył. Jan Chrzciciel, dostrzegając niesprawiedliwość, nie pozostał bierny i publicznie potępił ten niegodziwy związek. Jego słowa odbiły się szerokim echem wśród ludu, a jego nawoływanie do skruchy i nawrócenia wzbudziło niepokój wśród możnych. Herod Antypas, choć czuł się dotknięty, szanował Jana. Wiedział, że to człowiek sprawiedliwy, który przemawia z autorytetem. Jednak Herodiada patrzyła na niego zupełnie inaczej. Dla niej Jan był nie tylko przeszkodą, lecz także zagrożeniem.
Gardziła nim i pragnęła jego śmierci. Lecz pojawił się problem. Jej mąż nie miał odwagi, by go stracić. Okazja nadarzyła się podczas uczty. Herod wyprawił wielką ucztę, a wśród przepychu jedzenia i wina córka Herodiady, Salome, wykonała taniec, który oczarował wszystkich zgromadzonych. Herod, upojony i zachwycony, obiecał spełnić każde jej życzenie. Bez chwili zawahania dziewczyna pod wpływem matki zażądała głowy Jana Chrzciciela na srebrnej tacy. Herod znalazł się w pułapce własnej przysięgi. Jeśli odmówiłby, straciłby autorytet w oczach gości. Jeśli jednak spełniłby żądanie, przelałby niewinną krew. Ostatecznie strach przed ośmieszeniem przeważył nad sprawiedliwością, a Herod wydał rozkaz egzekucji Jana. Jego głowa została przyniesiona na tacy, pieczętując los proroka. Historia Herodiady stanowi wyraźny dowód na to, jak pycha i pragnienie zemsty mogą doprowadzić człowieka do upadku. Jan został uciszony, ale jego przesłanie o sprawiedliwości nigdy nie umarło. Herod bowiem bał się Jana, wiedząc, że jest on człowiekiem sprawiedliwym i świętym, i chronił go. Kiedy go słuchał, wprawiało go to w zakłopotanie, ale chętnie go słuchał. Ewangelia Marka sześć dwadzieścia. Atalia, krwawa królowa. Pragnienie władzy może skłonić człowieka do niewyobrażalnych czynów. Atalia, córka niesławnego króla Achaba i królowej Izebel, wychowała się w środowisku, gdzie manipulacja i bałwochwalstwo były na porządku dziennym. Jej historia to nie tylko opowieść o ambitnej kobiecie, lecz także o królowej, która nie zawahała się splamić rąk krwią, by utrzymać swoją władzę. Atalia była żoną Jorama, króla Judy, i razem mieli syna, Ochozjasza, który objął tron po śmierci ojca. Jednak jego panowanie nie trwało długo. W wyniku rebelii dowódca wojskowy Jehu zamordował Ochozjasza wraz z królem Izraela, kładąc kres jego dynastii. Wtedy Atalia dostrzegła swoją szansę na przejęcie pełnej władzy. Lecz na jej drodze stała dynastia Dawida, ta sama, którą Bóg obiecał uczynić wieczną. W jej umyśle pojawiło się tylko jedno rozwiązanie – zgładzenie wszystkich prawowitych spadkobierców tronu, by nikt nie mógł podważyć jej panowania. Z zimną premedytacją Atalia wydała rozkaz wymordowania całej królewskiej linii.
W ciągu kilku dni dzieci z rodu Dawida zostały zgładzone. Jednak jedno z nich zdołało uniknąć masakry. Joasz, zaledwie roczne niemowlę, został uratowany przez swoją ciotkę Joszebę i ukryty w świątyni Bożej przez sześć lat. Podczas gdy Atalia rządziła żelazną ręką, wierząc, że zapewniła sobie władzę, kapłan Jojada potajemnie przygotowywał jej upadek. Gdy Joasz ukończył siedem lat, Jojada zgromadził żołnierzy wiernych dynastii Dawida i przedstawił chłopca ludowi, ogłaszając go prawowitym królem Judy. Wieść o tym dotarła do Atalii, która natychmiast pobiegła do świątyni. Gdy ujrzała, co się dzieje, wykrzyknęła: zdrada, zdrada! Jednak jej krzyki nie zmieniły jej losu. Żołnierze, wykonując rozkazy Jojady, wyprowadzili ją ze świątyni i stracili poza pałacem królewskim. Tak zakończyło się panowanie Atalii, kobiety, która próbowała wymazać obietnicę Bożą, lecz została obalona przez własne pragnienie władzy. Lecz gdy Atalia, matka Ochozjasza, zobaczyła, że jej syn umarł, powstała i wymordowała całą królewską linię domu Judy. Lecz Joszeba, córka króla, wzięła Joasza, syna Ochozjasza, i ukryła go spośród synów królewskich, którzy mieli zostać zgładzeni wraz z jego mamką w sypialni. Tak został ukryty przed Atalią i nie został zabity. Druga Księga Kronik dwadzieścia dwa, dziesięć, jedenaście. Izebel. Kobieta, która rzuciła wyzwanie Bogu. Jeśli istnieje imię, które w Biblii stało się synonimem bałwochwalstwa, korupcji i zła, to jest to Izebel. Jej historia to nie tylko opowieść o ambitnej kobiecie, lecz także o osobie, która otwarcie przeciwstawiła się Bogu i poniosła konsekwencje swojej rebelii. Izebel była księżniczką Tyru i Sydonu, a jej małżeństwo z Achabem, królem Izraela, przypieczętowało sojusz polityczny. Jednak nie przybyła sama. Wraz z nią do Izraela dotarł kult Baala i Aszery, pogańskich bóstw, którym oddawano cześć na jej rozkaz. Dzięki swojej potężnej pozycji nakazała prześladowanie i mordowanie proroków bożych, zastępując ich kapłanami Baala, których sama utrzymywała ze skarbu państwa. Kulminacją jej okrucieństwa było starcie z prorokiem Eliaszem. Widząc, jak Izebel demoralizuje lud Izraela, Eliasz rzucił wyzwanie prorokom Baala na górze Karmel. Tam, na oczach całego ludu, Bóg zesłał ogień z nieba, udowadniając, że tylko On jest prawdziwym Bogiem, podczas gdy prorocy Baala zostali zgładzeni. Gdy Izebel się o tym dowiedziała, poprzysięgła zabić Eliasza, zmuszając go do ucieczki na pustynię.
Jednak jej nienawiść nie zakończyła się na tym. W kolejnym akcie okrucieństwa uknuła intrygę, by zamordować Nabota, sprawiedliwego człowieka, który odmówił sprzedaży swojej winnicy Achabowi. Izebel sfałszowała oskarżenia przeciwko niemu, doprowadzając do jego egzekucji, tylko po to, by jej mąż mógł przejąć jego ziemię. Jednak Bóg nie pozwolił, by jej niegodziwość pozostała bez kary. Prorok Eliasz ogłosił, że krew Izebel zostanie przelana i że pożrą ją psy. I proroctwo się wypełniło. Lata później, gdy Jehu poprowadził rewoltę i obalił ród Achaba, Izebel spróbowała po raz ostatni wykorzystać swój spryt. Ubrała się w strojną szatę, nałożyła makijaż i wychyliła się przez okno, licząc na to, że uwiedzie nowego króla. Jednak Jehu nie dał się zwieść. Bez wahania rozkazał swoim sługom, by wyrzucili ją przez okno. Izebel spadła, jej krew poplamiła mury, a gdy posłano ludzi, by pochować jej ciało, znaleziono jedynie jej czaszkę, stopy i dłonie. Psy pożarły resztę. Tak zakończyła się historia Izebel, kobiety, która myślała, że może rzucić wyzwanie Bogu bez poniesienia konsekwencji. A gdy przyszli, by ją pogrzebać, nie znaleźli nic poza jej czaszką, stopami i dłońmi. Wtedy powiedzieli, to jest słowo Pana, które wypowiedział przez swego sługę Eliasza. Na polu Izrael psy pożrą ciało Izebel. Drugie Księga Królewska dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. Historie Herodiady, Atalii i Izebel to nie tylko opowieści o potężnych kobietach, które dopuściły się straszliwych czynów. Są one wyraźnym przykładem tego, jak ambicja, pycha i bunt przeciwko Bogu mogą doprowadzić do upadku. Każda z nich miała władzę, lecz wykorzystały ją w najgorszy możliwy sposób, przeciwstawiając się boskiej sprawiedliwości i manipulując tymi, którzy ich otaczali. Herodiada nie mogła znieść krytyki i w swoim pragnieniu zemsty doprowadziła do zamordowania Jana Chrzciciela. Atalia zdradziła własną rodzinę, by utrzymać tron, lecz jej rządy zakończyły się w równie brutalny sposób, jak się zaczęły. Izebel, najbardziej bezwzględna z nich wszystkich, otwarcie przeciwstawiła się Bogu. Prześladowała proroków i szerzyła bałwochwalstwo. Lecz w końcu spotkała ją tragiczna i zapowiedziana śmierć. Bez względu na to, jak wielka była ich potęga, żadna z nich nie zdołała uciec przed boskim sądem. Ich historie stanowią przestrogę, że zło może triumfować przez pewien czas, lecz nigdy nie zwycięży Bożego zamysłu.
Co sądzisz o tych trzech kobietach? Która historia wywarła na tobie największe wrażenie? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, włączyć powiadomień i zostawić lajka, abyśmy mogli dalej dostarczać Ci podobne treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.